Głębiny mórz i oceanów do tej pory skrywają niezwykłe tajemnice przed cywilizacją ludzi, gdyż skrajnie ciężkie eksplorowanie tych miejsc powoduje, że ludzkość bardzo rzadko się tam zapuszcza. W dzisiejszym materiale chciałbym opowiedzieć Wam o obiekcie S C P trzy tysiące, potężnym stworzeniu, które kryje się w głębinach mrocznych wód i czyha na swoje ofiary. Potwór ten uznawany jest za jednego ze starszych bogów i określany różnie w zależności od osoby, która go obserwowała. Quetzalcoatlem, Archontem, Nakaszem, Jormungandrem czy też mrocznym bratem węża. Jego odkrycia dokonano ponad pięćdziesiąt lat temu niedaleko delty Gangesu. Wtedy to w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku doszło tam do zaginięcia dwóch łodzi rybackich pochodzących z Bangladeszu, które postanowiono odszukać, gdyż znajdowało się na nich piętnastu rybaków. Przedstawiciele fundacji mieszkający w Kalkucie szybko powiązali to wydarzenie z oddziaływaniem tajemniczego stworzenia, po czym włączyli się aktywnie do badań okolicy zaginięcia i na mocy prawa szybko odcięli obszar od dostępu ludzi postronnych. To właśnie wtedy doszło tam do pierwszego kontaktu z potężnym wężopodobnym potworem morskim, którego wygląd porównywano do gigantycznej mureny. Stworzenie to jest jedną z największych znanych istot, gdyż długość jego ciała szacowano w przedziale od sześciuset do tysiąca kilometrów. Przy czym jak na takiego giganta jego otwór gębowy miał jedynie dwa i pół metra szerokości, a najgrubszy element ciała niespełna dziesięć. Ten gigantyczny morski wąż ze względu na swoje rozmiary prowadzi osiadły tryb życia, poruszając jedynie głową i małym procentem ciała znajdującym się za jego czaszką. Ogólnie rzecz biorąc wydaje się powolną, ospałą istotą, jednak niczym grzechotnik potrafi szybko uderzyć i połknąć ofiarę. W momencie przyjmowania pokarmu S C P trzy tysiące wydala tajemniczą substancję sklasyfikowaną jako Y dziewięćset dziewięć i to właśnie ją mieli pozyskać przedstawiciele fundacji podczas wprowadzonego protokołu Aztec, do którego doszło w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Oprócz swoich rozmiarów istota ta posiada również nadnaturalne zdolności psychiczne, wytwarzając w promieniu wielu mil morskich od swego ciała mroczną aurę, która wpływa na istoty tam przebywające. Objawem oddziaływania tej bestii jest ból głowy, paranoja, ogólny strach, ataki paniki oraz utraty i zmiany w pamięci ofiar. W ten sposób ludzie poddani oddziaływaniu S C P trzy tysiące zaczynają przykładowo rozmawiać ze zmarłymi, mylą imiona swoich towarzyszy, jak i zapominają o swojej przeszłości. Zgodnie z założeniami fundacji każda osoba, która ulega wpływowi węża, musi zostać poddana kwarantannie na czas nieokreślony, gdyż zagraża swoim towarzyszom. Wielu naukowców badających to stworzenie spotkał tragiczny los, a jednym z takich przypadków była historia doktora Venkata Krishnamurtiego, który z ramienia fundacji badał oddziaływanie tego stworzenia na ludzką psychikę. Ostatecznie sam na tym ucierpiał, przez co doznawał wizji, że bestia ta jest wcieleniem hinduskiego bóstwa Anantesha, który był królem węży żyjącym po skończeniu czasu. Załamany i przerażony wizją S C P trzy tysiące skończył ze swoim życiem, dając się pożreć bestii, którą badał. Na przestrzeni lat próbowano również nawiązać kontakt z bestią za pomocą nurków o pseudonimach Alfa, Bravo i Foxtrot. Jak się możecie jednak domyślać, w momencie gdy zbliżali się do bestii skrywającej się w delcie Gangesu na głębokości około siedmiuset metrów, szybko popadli w sidła jej mentalnego oddziaływania, po czym zostali pożarci przez S C P, z którym mieli nawiązać kontakt. Podsumowując, istota ta żyje w delcie potężnej rzeki, która ciągle dostarcza jej pokarm, pozwalający jej zwiększać swoje rozmiary. Jakikolwiek kontakt z tym stworzeniem nie jest możliwy, gdyż jest ono nastawione na pożeranie każdej napotkanej istoty, którą wykańcza za pomocą parapsychicznych mocy.
Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia, cześć!